Wysokie napięcie Power Grid. Była to gra roku w Polsce, 2007 rok. Generalnie gra, którą bardzo polecamy, którą warto mieć w kolekcji. Natomiast dzisiaj bardziej szczegółowo na temat dodatku Spielbox. Tu mamy archiwalny numer i dodatek taki. Promocyjny mały dodatek, karta kontraktu, czy tam umowy zaopatrzeniowej. Jak gramy z tą kartą? Więc tak, standardowo umieszczamy sobie tak jak zawsze te nasze tutaj od 3 do 10 elektrownie. One są oznaczone takimi właśnie tym wierzchem ciemniejszym, tak, od tych, widać na filmiku myślę tutaj, od tych standardowych. Oprócz tego na wierzchu stosu musimy dać trzynastkę, te są potasowane, a na spód musimy dać etap trzeci. A tą dziesiątkę naszą, ona ma tył też taki jasny jak te, i ją będziemy tutaj wtasowywać. Oczywiście na wierzch idzie trzynastka, na dół ten etap 3. I co nam robi ta karta? Najpierw sobie przypomnijmy, jakie to są tury. Więc mamy tak, określenie kolejności. W pierwszej rundzie jest to losowe, a potem ta kolejność wygląda w ten sposób, że ten, kto będzie miał najbardziej rozbudowaną sieć, to on będzie pierwszy. Tu widzimy, najwięcej powiedzmy, to przykładowo zrobiłem, bo nie umieszczałem tu domków, ale według, jak powinien umieścić najpierw domki, tak? I dla przykładu najwięcej miał czerwony 3, potem żółty 2, 1 na przykład miał niebieski, że tak mieli rozbudowaną sieć. Jeśli by mieli na tak samo rozbudowaną, a tutaj zielony i żółty, no to patrzymy, kto ma elektrownię droższą z nich. Natomiast jak było tak, no to siłą rzeczy kolejność będzie wychodziła, że ten, który ma najbardziej rozbudowaną sieć, będzie pierwszy, potem żółty, potem niebieski, tak? Ma najsłabiej rozbudowaną sieć. A mając tą kartę, gdzie ja ją tutaj dałem, tutaj, zmieniam to. Przykładowo, jak byłbym o jedno pole przechodzę, że jak byłbym czerwony, no to nie będę jako pierwszy w tej kolejności, tylko będę jako drugi, tak? Ewentualnie jak byłbym żółty, no to siłą rzeczy będę jako trzeci. No i wiadomo, jak byłbym, gdzie to jest, jakby to było tak jak tu ułożone, no a byłbym zielony, no to siłą rzeczy no nie zmieniam, bo i tak jestem w kolejności ostatni. Tutaj pieniądze to są elektro, tak one wyglądają. I generalnie aukcję rozpoczynamy od 10 elektro w górę. No siłą rzeczy no, ewentualnie rozpoczynam lider oczywiście, ten, który jest prowadzącym w grze. Natomiast nie musimy zacząć od 10, możemy oczywiście zacząć od więcej, ale minimum, które możemy dać, to jest 10. I aż do spasowania przez resztę graczy, ten, kto będzie miał tą kartę, to zawsze swój domek, zależnie od tej sieci, jak jest zbudowana sieć, zawsze ten domek przekłada sobie jedno w prawo. I to nam daje ta karta. Zresztą tu fajnie jest to pokazane, tak? Tu mamy ten tor, jest pokazane, że w prawo i tu mamy też ten tor. No, czyli nie jesteśmy tak bardzo uzależnieni od tej wielkości sieci z tej strony, bo to nam zawsze robi to, że możemy przenieść się o jedno w prawo. I kiedy ta karta zostanie tutaj wylicytowana przez kogoś, znaczy wyciągnięta, dobrana, od razu jest natychmiastowo licytowana, ale siłą rzeczy potem musimy kolejną dociągnąć, żeby uzupełnić ten tor. Że dociągamy dwie karty, jedną tą natychmiast licytujemy i potem kolejną kartę dociągamy już tą właściwą w czasie gry. Że tą trzeba natychmiast licytować i kolejną dociągnąć tak, jakbyśmy normalnie dociągali. I ona się nie wlicza do naszego limitu kart, które mamy. Tak? Czyli możemy mieć, jeśli nas gra tam 3 lub 4 plus tą, że ona się nie wlicza do limitu kart. No i zmienia nam tą kolejność o jedno miejsce. To o tym warto pamiętać. Tu jeszcze mamy punktację, tak, z jednej strony tej pomocy. No i po kolei tura, tak, określenie kolejności, licytacja elektrowni, zakup surowców, rozbudowa, biurokracja. Tak to wygląda i tak wygląda ta karta. Karta wpływająca na kolejność za minimum 10 elektro. I ona jest dostarczona z tym pismem w Spielbox. Dzięki.